Teraz już tytuł i wszystko powinno być naprawione. Teraz już wszystko powinno być naprawione. Już wszystko powinno być naprawione. Sobie weźmiemy mnie. Gdzie tu ja jestem? Halo? A dobra, swój kanał od razu wejdę. Co ja mówię? Po co ja to? Ale słychać. Ale słychać. No i fajnie wszystko. Witam wszystkich na live. Ja tutaj potem sobie jeszcze muzyczkę dodam. Muzyczkę sobie puścimy jakąś, nutkę możemy. Muzyki do odcinków. Okej. A dobra, czekajcie. Co ja mówię? A dobra, czekaj ta. Ja tu o. Jestem w Europie. Co what the hell? Czemu ja nie mam materiałów? Od razu wam to tu już dam. Ej, a to słychać audio? Słychać! Dobra, fajnie. Ja mam u siebie wyciszony live. A ja wam dam muzyczkę. Także to będzie tak, tutaj. O, dobra, tak sobie przełożymy. Elo. <clears throat> Skywars. Pamiętasz mnie? To ja spocony Kubuś. Tak, pamiętam cię, jasne? XD. A, dobra, fajnie. Ja mam u siebie wyciszony live. A ja wam dam muzyczkę. Ej, za głośno jest, to jest problem. To jest problem, że jest za głośno, naprawdę.
Teraz powinno być ok. Jakiś typem sobie pójdę. Nie wiem. Obojętnie z jakim, nie? Nie wiem, robię grafiki i gram w Fortnite'a. Co się muszę zdecydować, co ja będę robił kiedyś, nie? Ja nie mogę. I słuchajcie, bo ja muzykę wam puszczę kiedy indziej. Ja zaraz puszczę wam muzyczkę. Do live'a zaraz puszczę. Tylko najpierw się postaram gry, a w ogóle dzisiaj nierozgrzany jestem. Także jeszcze będę nubił, moim zdaniem. No mój, co ty? Mój to nie... No czemu mi blokujesz? Ty, bo jeszcze jest jakiś typ. Ty, ja nie widziałem go, bo ja myślałem, że to jest jeden, ale scam. Tak naprawdę to jest sobie... Tak naprawdę to mi uratował dupę mój, by tak powiedział. Zaraz popatrzę na czat. Grasz moim ulubionym skinem, czyli? Aha, dobrze, że... Iris. No to nie połączenie, więc sobie nie gram. Też mi się sam skinek sobie podoba. Jezu, ale ja dzisiaj nierozgrzany jestem. Przepraszam, że ja tak lubię. A zbudowałem typa. No ma 5 HP, dobra, dead. Też nie moje. Nic nie jest moje. To nie wszystko jest moje, nie? To jest problem. A chciałbym, żeby było niektóre rzeczy moje tu. Bo od drugiej strony mogę... Ej, czy mam takie lagi, czy mi się wydaje? No, mam. To przez live'a. A nie, a fioletowy i teraz mam. A to będzie S z fioletowymi, nie? To ja sobie... A ja mam takie lagi. No rzeczywiście. Mam takie mini lagi przez live'a. Będę najgłupszą osobą na świecie i zjem rybkę po 10 AP, ale tylko dlatego to zrobiłem.
Dead. Zaraz i tak będzie. Odnowiła się mapka. No właśnie. I mam już full HP. Oj, super. Ja zaraz przeczytam czat, tylko ja tutaj zajęty jestem. No. Ez. Dobra. Siema Arbuzik. Siema Urban is Bitter. Witam wszystkich <clears throat> na live'ie. Witam wszystkich. Wszystkie osoby witam na live'ie dzisiaj. <coughs> Sorry, że nie było live'ów tak długo, bo tak to by były przez weekend majowy codziennie, ale miałem remont na chacie. Mam remont po prostu w domu i bym robił wam codziennie te live'y, ale widać, że nie mogę. No. Jezu, ale mam lagi. Takie trochę nawet. Na tym live'ie tego nie widać, ale... Jezu, ale mam lagi. Ja tu dostaję, nie? W łeb. O. Leży. Z przodu do końca. A był dostał kilofa. Dałbym mu kilofa, ale nie mogę. Shit. Ma 30 HP! Z jego wszystko. Ej, mogłem mu podmienić od góry.
Dobra. Tet. No Ez. Prawda nikt nie chce grafiki? A mi smutno teraz. Ja chciałem sobie porobić grafiki dzisiaj. Na live'ie.